Hej, cześć, jestem Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszy odcinek zaczynamy znowu oczywiście na naszej wyspie. Oczywiście skończyliśmy w ostatnim odcinku. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, no to zapraszam. Myślę, że naprawdę bardzo fajnie wyszedł. No i teraz ogólnie e, skończyliśmy wczoraj na drugim poziomie. W sensie wbiliśmy tutaj właśnie drugi poziom. I dzisiaj spróbujemy, dzisiaj zobaczymy, co jest w drugim poziomie. Troszeczkę postaram się też rozbudować wyspę. Muszę się wam przyznać, że jeszcze nie wrzuciłem tamtego odcinka pierwszego, ale powiem wam, że no naprawdę bardzo fajnie mi się to gra, dlatego no postanowiłem, że jednak to teraz nagram od razu. Um, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie pominąć kolejnych filmów oraz napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie tak naprawdę. No i dobra, e, więc myślę, że tutaj od razu można kopać. Nie będziemy na nic czekać, więc zobaczmy, mamy pierwsze drewno brzozowe. O, mamy kamień, mamy kamień, bardzo fajnie. E, od razu sobie wezmę, zrobię kill off, bo skoro mamy już kamień, to jest bardzo, bardzo dobrze. E, cyk, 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 ok. Pierwszy kamień wykopiemy. O, jeszcze krówka nam od razu wypadła, super. Bardzo fajnie, dobra. No to teraz sobie troszeczkę pokopię tutaj. I tak naprawdę, o! Teraz mamy już pięki, bardzo fajnie. O, villager jeszcze. E, więc będę musiał teraz pokopać e, i aż coś ciekawego po prostu wypadnie. Jeszcze piasek nowy. No, więc e, zaraz sobie zrobimy kamień pewnie życia. Ok, a więc mam już siedem kobla, więc sobie od razu tutaj właśnie zrobię e, itemy, już takiego upgrade'a, e, bo nie ma tutaj, myślę, że co siedzieć więcej na mm, tych słabszych itemach. E, sikierka i jeszcze łopata, bo te trzy rzeczy będziemy sobie właśnie ogarniać. E, cyk. E, te już wyrzucamy. E, tutaj mamy tak, tak, tak. E, no i kopiemy, może coś, e, zaraz jakaś skrzyneczka e, wypadnie. Ok, mamy pierwszą skrzyneczkę. E, tutaj widzę, że no kurde, te mi zwierzęta tutaj przyszły. Pierwsza skrzyneczka na tym levelu i zobaczmy, co mamy. Trzy skóry, fajnie, fajnie. Będziemy mieć tutaj właśnie na różne książki pewnie. Będziemy mogli sobie przynajmniej zaraz zrobić seta ewentualnie skórzanego. E, no ale dobra, mm, na razie myślę, że to jest nawet ok skrzynka. E, zobaczymy, jak będą wyglądać inne. O, kolejna, to zobaczmy. E, kwiatki i skóra, czyli wydaje mi się, że tutaj będziemy dostawać teraz skórę i kwiatki, znowu kwiatki. Em, więc pewnie ta skóra ewidentnie będzie nam potrzebna pod na przykład właśnie set skórzany, bo myślę, że na razie enchantu czy właśnie książek nie będziemy robić, bo to jest chyba bez sensu. Mm, no chyba, że zrobić, żeby potem ten, y, trzcinę mm, i villagery sobie móc sklep ogarnąć. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. E, o, sadzonkę mamy. Super, super, Pie-, pierwsza sadzonka nasza. E, o, dwa, osoby, dwa osiągnięcia. Leśnik, zdobądź sadzonkę dębu, zdobądź nasiona pszenica. Przy... O, jeszcze nasiona pszenicy, no nie zauważyłem, naprawdę. Dobra, e, więc od razu sobie posadzimy, mm, pszenicę.
E, z drugiej strony może. E, cyk, cyk. E, I ja tutaj troszeczkę sobie powiększę e, w tą, może tak zróbmy. E, ja tutaj sobie troszeczkę rozbuduję. Ta moja pszczółka lata, dobra. E, I żeby zaoszczędzić drewno, zrobię to wszystko z półpłytek na razie. E, dobra, więc myślę, że sobie drewno tutaj ogarniemy w tą stronę. Mm, taką, tak sobie, taką małą platformę, no, na trzy, na dwa, na, no dobra, zrobię na razie na dwa. Em, w ten sposób sobie tutaj będziemy e, iść. E, ok. Mm, tutaj sobie szybko, do, tutaj szybko sobie dobudujemy to. E, cyk, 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 e, cyk, cyk, cyk. E, no i myślę, że tutaj od razu możemy sobie już zrobić właśnie mm, takie małe pole. E, na pięć najlepiej, gdzie sobie właśnie tutaj e, posadzimy naszą pierwszą sadzonkę. E, dobra, czyli jeszcze sobie tak zróbmy. Mm, cyk, cyk, e, ok. I posadźmy naszą pierwszą sadzonkę. Pięknie, dobra. Mamy pierwszą sadzonkę i teraz jak ona wyrośnie, no to będę od razu widział, więc e, lecimy po prostu dalej z kopaniem. E, bardzo dużo na razie fajnie nam dodało, więc let's go. O, dobra, ja chciałem tutaj robić właśnie e, od razu przyspieszenie jak zawsze, a zobaczyłem kolejną skrzynkę, e, no ale w niej kolejna skóra, więc nic ciekawego, więc po prostu lecimy po prostu dalej sobie. Zauważyłem, ten lis bije mi wszystkie kurczaki i ja go chyba strącę, tak. Wiecie, to będzie bardzo dobry pomysł, po prostu go strącić, e, bo mi te kurczaki wszystkie pozabijam. Mm, no. E, Okej, zabili to, dobra, kolejne osiągnięcie. W ogóle patrzcie, ile już mamy osiągnięć, to jest naprawdę już dużo. E, nie tutaj, tutaj. Tu mamy już trochę, tu mamy już troszeczkę. Jak widzicie, tego mamy tutaj. E, tutaj mamy jeszcze stwórz wędkę, dobra, to będziemy musieli zrobić. E, no i dobra, mm, pamiętajcie, aby napisać w komentarzu pomysł y, na jakiś, na coś, co mogę tutaj zrobić. E, może to być jakaś budowla, może to być jakieś zadanie, które muszę wykonać. E, dajcie znać w komentarzu oczywiście, mm, a ja tutaj lecę kopać. Okej, dobra, mamy znowu kolejną skrzynkę. Zawsze, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, że e, idę kopać e, i że zaraz się widzimy, tak od razu mi tutaj wydropiło. E, no ale widzę, że nic ciekawego, więc sobie po prostu kopiemy dalej. E, I może zaraz tutaj jakaś skrzynka wypadnie. Mamy już drugiego kurczaczka, więc też bardzo fajnie. E, jestem ciekaw po prostu, kiedy zaraz coś wypadnie. Kolejna skrzyneczka, ale same kwiatki, więc tak naprawdę nic ciekawego. E, no i dzisiaj ogólnie bardziej tak spróbujemy wykopać sobie troszeczkę, chociaż i tak mamy już bardzo dużo. W następnej, e, oczywiście, w następnym odcinku postaram się coś tutaj właśnie pobudować. Oczywiście następny odcinek będzie już, e, w sensie następny odcinek nie będę nagrywał, e, dopóki nie wrzucę tych dwóch, więc spokojnie. E, no jeden kwiatek, super. Super po prostu. Mm, ale, ale po prostu no nagrałem dzisiaj ten odcinek, ponieważ bardzo, bardzo, ale to bardzo fajnie mi się tutaj gra właśnie.
No więc musicie mi to wybaczyć. E, jabłuszka mamy, fajnie. E, no, no, no i tyle po prostu. E, dobra. Jestem w ogóle ciekaw, kiedy mi się jakieś moby zrespią. Mm, gram ogólnie na hardzie, na normalu, ale zagrajmy sobie na hardzie. E, o, mamy świneczkę, super. Dobra, mamy świneczkę, sobie tutaj podkładam rzeczy. Drewno, drewno, drewno się już nie musimy bać, już drewno mamy. E, lecimy dalej. E, no i, i widzimy się zaraz. No nie widzimy się zaraz, bo skrzyneczka oczywiście wypadła, ale tylko trzy patyki, więc nic ciekawego. Okej, mam kolejną owieczkę. Mam już bardzo dużo tych zwierząt tutaj. Będę musiał im jakąś zagrodę w końcu zrobić, bo ciężko się już tutaj, e, tutaj kopie. No ale dobra, jeszcze spróbujmy coś pokopać. No popatrzcie, ile tych owiec tutaj się teraz zaczęło respić. No kurczę. No, przesuń się, dobra. E, mam nadzieję, że tutaj teraz nam się nie będą respić już zwierzęta, bo słabo by było. Okej, kolejna skrzyneczka. A w niej znowu kwiatki. Te kwiatki to tutaj są strasznie irytujące w tych skrzynkach. Może na lepszych, na większych poziomach będzie coś lepiej. Okej, mamy już kolejną krówkę, więc jest bardzo, bardzo fajnie. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Tak nie, tak nie. Dobra, no i lecimy dalej. E, momencik, no. Dobra, muszę, muszę, muszę po prostu, bo nie mam tutaj miejsca, nie mam miejsca, nie mam miejsca po prostu. E, przesuńcie się. A tu jeszcze są. Patrzcie, i ona się tu chyba zbugowała, wiecie? A nie, nie zbugowała się. Okej, dobra, super. Kolejna skrzyneczka, a w niej jajeczko, y, kolejne pszenice, więc bardzo fajnie. Ja sobie od razu to zasadzę. Ym, I kwiatek, dobra. Mm, cyk. E, gdzie my to mamy? E, cyk. Cyk, okej. E, i kopiemy dalej. Wow. A się wystraszyłem, ale dobra, to jest tylko e, tutaj właśnie osiołek. Osiołka nie potrzebujemy, więc papa. E, czy ta osa się tam zbugowała? Nie wiem, mm, ewentualnie będzie trzeba w końcu zabić, jak ona tam tak będzie wisieć. E, no i kopiemy dalej. Okej, kolejna. E, pszenica, okej. Na razie sobie po prostu skopię. O, mamy kota. Nie, to jest życie, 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 życie. Co to było? O nie! O nie! O nie! O nie! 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 Nie!
Nie, nie i nie. Ja nie rozumiem, co ja właśnie zrobiłem, jak ja to zrobiłem. O boy. O boy. To nie, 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 nie. Tak nie mogę grać. Tak nie mogę grać. Co to było? Oj, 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 oj. Dobra, myślę, mordeczki, że takim akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Standardowo około dziesięć minut te odcinki będą trwać. Ale nie, no to co ja zrobiłem w tym momencie to jest naprawdę porażka. Ale i tak zobaczę, co to jest. To jest... Yy... To jest, co to jest? To jest cat, okej. Ale dziękuję wam w takim razie za oglądanie. Oczywiście, o, i jeszcze nam oczywiście tutaj drzewo wyrosło. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.